Cześć, witajcie. O mój Boże, a co to za gra? To nie Pokemony, nie, skandal. Boże, jak można pokazywać na kanale inne w ogóle materiały niż tylko wot. A, a dzisiaj jednak wot. Zaskoczeni? Ja również. Do, do pokazania mam Wam dzisiaj W Z sto trzydzieści jeden. O dziwo, jakoś tak ostatnio się złożyło, że u mnie na kanale y, bywają czołgi chińskie ostatnio, lekkie. Był W Z sto trzydzieści dwa w wykonaniu Dopamine Theory, y, był typ sześćdziesiąt dwa, za którego sterami byłem ja. Pora tym razem na W Z sto trzydzieści jeden. W Z sto trzydzieści jeden był u mnie już na kanale kilka razy. W opisie podam Wam linki do starszych materiałów z tym czołgiem. Natomiast dzisiaj bohaterem będę nie ja, będzie właściwie nie ja, a będzie mój kolega z klanu Suicide Elite Division, czyli Radley. Radley śmiga sobie na bardzo fajnym lajciku, jaki jest W Z sto trzydzieści jeden, przynajmniej ja go bardzo miło wspominam. Losowanie Piaszczysta Rzeka w trybie Piaszczysta Rzeka w trybie obrony. Jest to dobre losowanie do light, dla lighta. Można gdzieś tutaj coś podziałać na środku, coś poświecić i zobaczymy, co Radley ugra. Jest po jednej artylerii. Jak widzicie, zaraz pewnie będzie masa pytań, co to są za mody, z jakich modów, Dedzie, korzystasz. Jak zwykle z modów Aslaina. W dziewięć piętnaście jeden niestety liczba modów jest dość mocno ograniczona, co mnie wkurza, no ale cóż, yy, znaczy co mnie wkurza, może nawet nie tyle wkurza, bo tak naprawdę do szczęścia brakuje mi, yy, brakuje mi niewielu modów, czyli oznaczeń aslainowskich, yy, jeśli chodzi o kolory, yy, nasi zieloni, wrogowie czerwoni, a zac-, więc byłem zmuszony skorzystać z oznaczeń standardowych, właściwie to jest chyba nawet nazywane tym X V M, czyli zieloni, czerwoni, trochę, z trochę inną grafiką. Teraz muszę się troszkę do tego przyzwyczaić. No i cóż, WOTA długo nie grałem, w końcu jednak się, w końcu jednak znalazłem chwilę, ponieważ dostałem dwa czołgi w prezencie M cztery Improved, o którym będę robił materiał za jakiś czas. Na razie muszę rozegrać swoje wymagane pięćdziesiąt bitew do tego, żeby o tym czołgu zrobić film, oraz pięćdziesiąt dziewięć Pattona, więc po zrobieniu materiału i rozegraniu bitew o M cztery Improved będę grał na na pięćdziesiąt dziewięć Patton, więc tych dwóch czołgów na pewno za jakiś czas możecie spodziewać się materiałów. Na razie jednak patrzymy, co tutaj cuduje Radley. Ma tysiąc uszkodzeń zrobionych, wystrzelał się trochę z amunicji premium, zostało mu dziewięć pocisków, a za bardzo na razie bitwa do przodu nie idzie. Natomiast no, pamiętajmy, że jesteśmy stroną broniącą się, więc to nie my musimy puszować, nie my musimy, my tylko możemy, trzeba umiejętnie grać, wykorzystywać to, że przeciwnik jest dość, jest dość leniwy. I już widzę, że jest problem w powtórkach, jak zwykle to zresztą bywa, co patch, to trzeba wprowadzić jakiś, jakiegoś innego buga w powtórkach, żeby ludzie nagrywający wota mieli jeszcze trudniej. Nie, w ka-, nie za każdym razem widać podświetlający się kontur y, czołgów wroga. Do tego wkurzające jest to, że przez wiele błędów w powtórkach y, część z Was y, zaraz y, dopatruje się jakichś strasznych rzeczy w, y, w postaci nielegalnych modów i tak dalej, a często właśnie y, gracze, którzy u mnie występują, bądź na przykład ja sam, nie korzystają z jakichś udziwnień. Nie mówię, że zawsze, chociaż ja na ogół za-, z-, prezentując już powtórkę jakiegoś znajomego na kanale, informuję go, że w razie jeżeli używa jakiegoś badziewia, to będzie poddany krytyce, więc przesyłając do mnie film, każdy z moich znajomych musi liczyć się z tym, że będzie dość mocno weryfikowany przez no, Was, czyli społeczność wotowskich graczy. Zostały cztery pociski Radleyowi. Bardzo ładnie teraz w tego Ocho wbił pocisk. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć uszkodzeń. Dobry, dobry już wynik. Nie wiem, dlaczego Ocho w ogóle nie patrzy na naszego bohatera. Teraz się chyba kapnął, że on tutaj stoi. I bardzo dużo szczęścia. Obiekt siedemset cztery wykończył tego Ocho. Dlaczego bardzo dużo szczęścia? Bo Ocho mógłby być bardzo, bardzo groźny dla Radleya. W Z nie ma pancerza, a Ocho, jeżeli miał haubicę, no to mógłby nawet zdjąć naszego bohatera na strzał. Teraz V K B stojąca bokiem. Znowu w ogóle przeciwnicy ignorują Radleya. V K B dostała od boku, została podpalona, teraz wykończona i w tym momencie nasz bohater wypstyka, wypsztryka, co ja chcę powiedzieć? Wystrzelał się ze wszystkich pocisków premium. Co ugra dalej? Pożyjemy, zobaczymy. Na razie Radley próbuje tutaj jeszcze wykorzystać opieszałość przeciwników. Ta kamera również jakoś wydaje mi się, że w tej wersji trochę inaczej się obraca. W ogóle mam wrażenie, że trochę inaczej wyglądają, wygląda grafika. Nie wiem, albo to przez to, że długo nie grałem, albo faktycznie coś popierdzielili.
Ciężko, ciężko mi na razie się przyzwyczaić, ale myślę, że z czasem się uda. I z trzeci również z podpałą. No bardzo, bardzo dużo szczęścia. Zaraz Radley chyba przyjmie pocisk od tego Isa. Czy zdąży się Is spalić? Tak jest, proszę Państwa. trzy i pół tysiąca uszkodzeń, drugie podpalenie w bitwie, drugi frag. Is musiał mieć chyba uszkodzony magazyn amunicyjny, że nie strzelił w naszego bohatera. Po raz kolejny też szczęście sprzyja, ale jak to mówiąc, szczęście sprzyja lepszym. Trochę farta trzeba mieć, nawet dużo farta, żeby w coś w tym bocie ugrać. No i Radley sobie śmiga. Hej, hej, do przodu. Fuck off with aimbot, two time fire. No tak, to faktycznie jest bardzo, bardzo dziwne, że dostając w dupę czołgu, gdzie są zbiorniki paliwa, zostaliśmy podpaleni. Tak jest. Jeszcze report. O matko i córko. Teraz załatwiony A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem. Trzeci frag na koncie Radleya. Zostaje G W S sto i A T piętnaście. To oczywiście nasz bohater teraz powinien również dostać trochę po spocie. No A T piętnaście, jeżeli dobrze Radley zagra, to bardzo łatwo powinien wymanewrować i wjechać mu nazad. Tedek jest dość y, wolny, dość toporny, ale dobrze się A T piętnaście spodziewał, z której strony wyjedzie Radley. Na szczęście zapas hapsów, jakimi dysponował nasz bohater, pozwala mu na wjechanie na tyłek. Teraz jeszcze artyleria nasza gęsi A T piętnaście i zadaje jej ponad osiemset uszkodzeń. Z jednej strony dobrze, bo jest to po naszym spocie, z drugiej strony nasz bohater zyskałby dużo więcej expa jeszcze, gdyby to było tylko po nim. I teraz nasza... <laughs> To jest dziwne, nie? Że to trzeba być trochę... No zresztą, dobra, nieważne. Dużo szczęścia, że Lorka nie zabiła naszego bohatera i gdzieś jeszcze stoi G W S sto. Trzeba go tylko zlokalizować. Wiedzieliśmy, że strzelił, nie trafił w naszego bohatera. Prawdopodobnie stoi gdzieś na górkach. Tak mi się wydaje. Zostało dwie minuty, dwie i pół minuty właściwie do końca bitwy. Wiadomo, że już wygraliśmy. cztery tysiące dwieście uszkodzeń przekroczone. Wiadomo, że wygraliśmy. Trzeba teraz tylko zobaczyć jeszcze, gdzie stoi arta, dobić ją i zobaczyć, ile expa dostaniemy za taki wynik. Losowanie było tylko z jedną dziesiątką i też dość, znaczy z jedną dziesiątką u nas, dwie dziesiątki po stronie przeciwnej, bo była tam dziesiątotierowa arta. Takich losowań również być nie powinno. Może kiedyś doczekam dnia, w którym W G w końcu ruszy dupę i zajmie się matchmakingiem, żeby wyglądał on trochę bardziej przyjaźnie dla gracza. Jest G W S sto wymanewrowany, teraz E pięć powinna go dobić. Tak jest, piętnaście siedem, wygrywamy. Zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę wpadła Radleyowi pierwsza odznaka biegłości na tym W Z sto trzydzieści jeden. Do tego oczywiście odznaka mistrzowska Asa Pancernego oraz Confederate. Nie są to wyniki, znaczy nie są to medale nie wiadomo jakie i nie wiadomo w jakich ilościach, ale moi drodzy, zobaczcie na to. cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy punkty uszkodzeń, trzy fragi oraz cztery tysiące sześćset trzydzieści dziewięć punktów po asyście. Yy, czyli w sumie mamy tutaj Ponad dziewięć tysięcy łącznie dało naszemu dzisiejszemu bohaterowi, czyli Radlejowi, ponad dwa tysiące punktów bazowego expa, dwa tysiące sto trzydzieści bazowego expa. Naprawdę Radley szacunek, bo tak jak mówię, przekroczyć barierę dwóch tysięcy expa nawet na lajcie to już jest fantastyczny wynik. Mi się to nie udało, pięknie tutaj przekroczone nie dość, że dwa tysiące, to ponad dwa tysiące sto. Gratki Radley, naprawdę yy, zazdroszczę. Czy mi się kiedyś uda przekroczyć dwa tysiące expa? Pewnie nie, bo jestem botem, ale pożyjemy. Zobaczymy. dwadzieścia siedem strzałów oddanych, dwadzieścia cztery trafione, osiemnaście z penetracją. Na te cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy uszkodzeń tylko dziewięćset pięćdziesiąt cztery na dystansie powyżej trzystu metrów. Yy, Przejechane cztery kilometry, więc zabrakło kilometra do medalu Troka. Nawet na czysto udało się jeszcze wyjść prawie siedemnaście tysięcy kredytów zarobionych, ale oczywiście nawet moglibyśmy wyjść na minus, bo byłoby warto, kiedy przekracza się barierę dwóch tysięcy expa. Mam nadzieję, że bitewka, jak i wynik się Wam podobały. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, bo pomaga to w rozwoju kanału i widzimy się w kolejnych filmach z WOTA, ale nie tylko. Trzymajcie się, cześć!